I do ogniska zrobić eliksir. Teraz albo pogadam jeszcze z... Jest. Zabrakło mi jednego, uciekł jeden.
Tak?
Co się stanie, jeśli pomylę składniki?
Będziesz musiał znaleźć nowe.
Skąd je wezmę?
Po pazur i jaskółcze ziele zgłoś się do mnie. Eskel na pewno ma jakiś alkohol, a minerał widziałem na piętrze. Ale postaraj się tego nie schrzanić, to nie jest trudne.
Gdzie się podzieli Lambert i Eskel?
Lambert poszedł do biblioteki, a Eskel zaniósł Triss do pokoju. Obaj są teraz na górze.
Mam już wszystkie składniki do przyrządzenia eliksiru.
To wspaniale. Teraz odpocznij i przyrządź eliksir według receptury.
Dobra. Ze Eskelem jeszcze muszę pogadać. Nie gadałem z nim. Tak, tak jak mówiłem, eliksir sam, sam przyszedł wytwarzanie. Dobra. Mamy eliksir dla Triss. Jakieś talenty? Nie, nie wbiłem jeszcze poziomu. Tajemnica Berengara. Mapa, to tu jeszcze jest system. Ekwipunek. Mhm. Przeczytane. Eliksir z oka przerazy. Nieznany eliksir, biała mewa. No i chyba to wszystko. Rzućmy okiem na ten eliksir z oka przerazy. Nie mam wystarczających składników. Pewnie. Bo nie było gdzie zbierać. Pomedytujmy godzinę. I idziemy na piętro. Tak, tylko jeden slot mam. Póki co. Chodziło mi o eliksiry, oczywiście. Gdzie jest Eskel? Dobra, jesteśmy na piętrze. Tam jest Eskel. Tak, chodźmy z nim pogadać.
Potrzebujesz czegoś, wilku?
Mam kilka pytań.
Słucham.
Hmm.
Widziałeś magiczną burzę?
Byłem wtedy na polowaniu. Zanim nadeszła, do lotu zerwały się chmary lelków kozodojów. Całe setki, szare, niesamowicie szybkie kształty, dziki, urywany tryl, szybkie klaskanie skrzydełek. W sumie to normalne, chociaż nie zawsze jest ich tak dużo, nie zawsze wyją tak potępieńczo. Potem nadeszła burza. Wiedziałem, że nici z polowania, więc ruszyłem do Kaer Morhen. Po drodze trafiłem na pozostałych.
Hmm.
Powiedz mi o próbach.
Cały proces składa się z trzech etapów. Pierwszym jest wybór. Leo właściwie go już zakończył. Polega on na ciężkim, morderczym treningu połączonym z odpowiednią dietą.
Domyślam się, że ta dieta to coś więcej niż zwykła marchewka i sałata.
Tak. W laboratoriach rosną unikalne grzyby, mchy, trawy i zioła. W połączeniu z treningiem jesteśmy w stanie znacznie zwiększyć przyrost masy mięśniowej, przemianę materii, kondycję. Słowem, ogólną wydolność organizmu.
Wszyscy przechodzą pierwszy etap?
Niestety nie. Najczęściej wysiada wątroba i serce, czasem psychika. Nadmiar agresji, niekontrolowane wybuchy gniewu, depresje.
Drugi etap.
Rozumiem. A drugi etap?
Próba traw. Wymyślono o niej więcej bzdurnych bajek niż o Śniegowej Królewnie. Przed napadem w laboratorium były retorty, piece alchemiczne, receptury, zioła i trawy. Brakowało tylko czarodzieja i magii.
Widziałeś próbę na własne oczy?
Tylko jedną. Naszą. Kiedy zbielały ci włosy, myślałem, że wariuję. Trawy wpływają na system nerwowy. Proces musi być kontrolowany magicznie. Efektem jest błyskawiczny refleks. Tempo reakcji nieosiągalne dla zwykłego człowieka. Przeżywa czterech na dziesięciu.
Dobra, ostatni.
Ostra selekcja. Powiedz o ostatnim etapie.
Zmiany, czyli mutacja oczu, szpiku kostnego, zmiany hormonalne. Nie znam się na tym najlepiej. Dzięki nim widzimy w ciemności. Nasze rany goją się dwa, trzy razy szybciej niż u normalnych ludzi. Do tego dochodzi zwiększona odporność na trucizny.
Brzmi nieźle. Jaka jest tego cena?
Sterylność. Jesteśmy bezpłodni.
Zmiany są nieodwracalne?
Całkowicie.
Dobra, mm, pogadaliśmy o próbach.
Powiedz, bylibyście w stanie przeprowadzić mutację Leo przy pomocy Triss?
Być może. Nie wiem. To trudna sprawa. Nigdy nie pokazaliśmy Triss laboratorium. A ostatnie mutacje przeprowadzono wiele lat temu. Jeszcze przed bitwą. Vesemir powie ci więcej na ten temat.
Gadaliśmy z nim.
Myślisz, że Triss nie wykorzystała swojej magii, żeby dostać się do laboratorium?
Szanuję nasze sekrety. Poza tym wiele dla nas zrobiła. Dla ciebie.
Mówiąc krótko, ufam jej.
W takim razie nie rozumiem, czemu nie pokazaliście jej laboratorium.
Triss chciałaby wykorzystać nasze sekrety, żeby czynić dobro, leczyć ludzi i tym podobne. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, jednak to nie takie proste. Znasz historię o gnomie Alfredzie Nablu?
Eskel, straciłem pamięć.
Jak wszyscy z jego rasy był niezrównanym wynalazcą. Po wielu latach pracy odkrył materiał o niesamowitych właściwościach. Miał on służyć głównie do prac w kopalniach i kamieniołomach. Alfred, mimo że niewątpliwie był geniuszem, nie przewidział, do czego jeszcze może posłużyć jego wynalazek. Inni szybko skojarzyli, że substancja wyrywająca z ziemi najtwardsze kawały granitu może też burzyć mury zamków. Byli też tacy, którzy zastanawiali się nad wykorzystaniem jej w walnej bitwie.
Rozumiem, do czego zmierzasz. Co się stało z Alfredem i jego wynalazkiem?
Czarodzieje nie dopuścili do rozpowszechnienia tego cudu. Alfred popełnił samobójstwo, a jego pracownia spłonęła.
Mhm.
Widzę, że dobrze się tu czujesz.
Zawsze wolałem zbrojownię od laboratoriów alchemicznych. Vesemir, mimo iż zawsze powtarzał, jak ważne są eliksiry, nie zna się na tym najlepiej. W końcu jest instruktorem szermierki. Stara się nam przekazać wszystko, czego go nauczono, a to było parę ładnych lat temu. Ja nie lubię się paprać w tych wszystkich proszkach, grzybkach i innych świństwach.
Może mi powiedzieć coś o eliksirach.
Możesz powiedzieć mi coś o eliksirach?
Bazą alchemiczną jest alkohol. Im lepszy, tym czystszy i bardziej wartościowy eliksir ci wyjdzie.
Dobra, koniec tych pogadanek, idziemy
Bywaj.
do Triss. No jesteśmy u niej w pokoju. Przeszukajmy go najpierw, czym do niej to podejdziemy. Bo jest tu kilka rzeczy, które warto wziąć. Na przykład ten, to wino. Nic nie ma. No bo gadajmy z nią.
O, o, o.
Gdzie jest ten eliksir? Tu jest.
Dziękuję, Geralt.
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Merigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. O, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę. Z czego się śmiejesz?
Cieszę się, że lepiej się czujesz.
Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kaer Morhen. Dotrzymasz mi towarzystwa?
Mm, z przyjemnością.
Z przyjemnością. Chcę pobyć tu jeszcze chwilę.
Nie powiedziałam ci jeszcze, jak bardzo się cieszę z twojego powrotu. Kiedy cię zobaczyłam, emocje, uczucia, które starałam się stłumić, wróciły ze zdwojoną siłą.
Wybacz, Triss, ale nie jestem jeszcze gotowy na rozmowę o przeszłości.
Oczywiście, nie powinnam naciskać, to pewnie te emocje. Na moc. Zachowuję się jak nastoletnia dziewczyna. Dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Rozmawiałam z Vesemirem. Powiedział mi, co się stało. Jest mi strasznie przykro. Zawiodłam was. Wybacz mi.
Mm, każdy popełnia błędy. To.
Nie ma nic do wybaczania i bardzo nam pomogłaś. Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną.
Ach.
Chyba że z taką jak w tej chwili, gdy patrzę na ciebie.
Geralt, tak bardzo tęskniłam. Chodź, sprawdzimy, czy to rozpadające się najlepsze łóżko w Kaer Morhen jeszcze się do czegoś nadaje.
No i mamy kartę Triss. Nasza pierwsza karta w kolekcji. Póki co.
Ach, Geralt, byłeś wspaniały. Jak zwykle.
Jak zwykle?
Ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Niestety.
Jak się skończyła walka?
Włamali się do laboratorium, zabili Leo, ukradli mutageny i uciekli.
Biedny Vesemir. Kolejny z jego wychowanków zginął przedwcześnie.
Czekaliśmy na ciebie z pogrzebem.
Dziękuję. Co do waszych osławionych mutagenów, konsekwencje mogą być katastrofalne. Nie traćmy więcej czasu. Chyba że chcesz o coś spytać.
O.
Wspomniałaś o konsekwencjach kradzieży.
Większość czarodziejów i władców sprzedałaby własną duszę, aby dostać w swoje łapy te wasze mutageny. Większością powoduje żądza władzy, chciwość, albo i jedno i drugie. Problem w tym, że aby skorzystać z tej wiedzy potrzeba czarodzieja, który opanował arkana w stopniu co najmniej mistrzowskim. A takich jest niewielu.
A bogaci kupcy, książęta, królowie?
Być może. Wszystko jest możliwe. Szkoda czasu na czcze rozważania, mamy za mało informacji.
Masz rację.
Geralt, możemy już iść?
Przepytajmy o wszystko. Albo...
Możesz mi powiedzieć coś więcej o czarodzieju, który obrabował laboratorium?
Przede wszystkim jest bardzo potężny. Doskonale kontrolował moc zaczerpniętą z kręgu. Być może rośnie nam drugi Vilgefortz.
Kto?
Nieważne. Przy okazji dzięki za wsparcie wtedy na dziedzińcu. Chciałam cię nauczyć pewnej przydatnej umiejętności.
Czego nas nauczyłaś?
Geralt, możemy już iść?
Mogłabyś przywrócić mi pamięć?
Nie wiem. Musiałabym cię zbadać. Zresztą istnieje duża szansa, że pamięć wróci sama. Najlepszym lekarzem jest czas.
Jak duża szansa?
Naprawdę trudno powiedzieć. Badania umysłu są skomplikowane. Gdybym wiedziała, co spowodowało utratę pamięci, byłoby znacznie łatwiej.
Cóż, teraz nie ma czasu na badania.
Geralt, możemy już iść?
Chwila, jeszcze jedna jest.
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Chodźmy więc.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem. Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
No dobra, skończył się właśnie prolog.
Do zobaczenia.
Będzie trwać teraz trochę filmik.